Cześć, mam na imię Karolina, a ten kanał nazywa się Kalaktyka. W dzisiejszym odcinku opowiem o zbliżającym się nowiu w znaku Byka. Aby dowiedzieć się, jakich energii możemy spodziewać się w tym czasie, zostań ze mną kolejne kilkanaście minut. Jesteśmy po bardzo intensywnej pełni w Skorpionie, która miała za zadanie wyłonić na powierzchnię to, czego się boimy, zarówno poprzez działania zewnętrzne, okoliczności, jak i też przez zauważenie tego, co dzieje się wewnątrz nas. Był to czas, kiedy nie trudno było zobaczyć na ulicy sprzeczających się ludzi większe lub mniejsze dramaty, czas przewartościowań dla każdego z nas, czas konfrontacji z jakąś trudną sytuacją, emocją czy stanem rzeczy. Czy doświadczyliście w jakimś sensie agresji z zewnątrz? Z jakimi emocjami zmagaliście się w tym czasie? Co się w Was pojawiło? Czy niespodziewanie okazało się, że jest jakiś wydatek, którego nie przewidzieliście? W czytaniu dotyczącym tej pełni mówiłam o wykonaniu rentgenowskich prac nad sobą, zarówno w przenośni, jak i dosłownie my zrobiłyśmy rentgen. Wracając o 5 rano z kliniki weterynaryjnej widziałam największy księżyc, jaki kiedykolwiek widziałam. I taka też była ta pełnia. Wielka, mocna właśnie. To, co mieliśmy uwolnić, uwolniliśmy. To, co mieliśmy oswoić, oswoiliśmy. I z tym założeniem idziemy do następnego cyklu. 8 maja o godzinie 5:23 dla Warszawy odbędzie się nów w znaku Byka. Nów, a więc nowy początek, dobry czas na zasiewanie intencji. Byk jest znakiem stałym, ziemskim, najbardziej zmysłowym ze znaków. W końcu jego patronką jest Wenus. Słońce, znajdując się w znaku Byka, zachęca nas do odczuwania świata poprzez nasze zmysły, do podążania za tym, co sprawia nam przyjemność, co daje nam poczucie komfortu. Spotkanie Słońca i Księżyca w znaku Byka w 12 domu kosmogramu tego nowiu zachęca nas do udania się w mistyczną podróż, do transcendencji, ale poprzez doznania fizyczne, poprzez zaspokojenie swoich potrzeb zgodnie z piramidą Maslowa, a więc najpierw zaspokojeniu swoich potrzeb fizjologicznych, poczucia bezpieczeństwa, przynależności, potrzeby uznania i wreszcie samorealizacji.
Koniunkcja świateł w byku przypomina nam, że to potrzeba właśnie jest matką wynalazków. W takim rozumieniu, żeby najpierw zadbać o potrzeby swojego ciała, a inspiracja, kreacja przyjdzie sama, dzięki działaniu z poczucia spełnienia w tu i teraz właśnie. Realizując nasze marzenia, chcąc realizować nasze projekty, nasze założenia, nasze wizje, nasze plany, nasz nowy pomysł na życie, na biznes, na tą wodnikową zmianę, do spełnienia której pcha nas Pluton, pozwólmy sobie doświadczać życia na sposób byczy. Na akceptację tego, że oddanie się prostym, przyziemnym przyjemnościom jest okej, że czerpanie radości z życia, jego celebracja to też pewnego rodzaju działanie. Pozwólmy sobie nie pospieszać niczego, dać naszej kreatywności, naszej płodności czas, zaspokajając najpierw potrzeby naszego ciała, naszych zmysłów, uziemiając się poprzez jedzenie, spacery, kontakt z ziemią, pracę w ogrodzie, szukając przyjemności w tu i teraz. Byk się nie spieszy, ma jasno obrany cel, jest pewien jego realizacji, ale nie pospiesza niczego. Umie się zrelaksować właśnie tu i teraz. I ta potrzeba docenienia tego, co już mamy, jest bardzo ważną składową tego, co dopiero ma przyjść. Byk uczy nas wdzięczności za to, co tu i teraz. A wdzięczność właśnie jest pierwszą z najwyższych wibracji, która prowadzi do kolejnych, tych bardziej wzniosłych, a finalnie do miłości bezwarunkowej. Akceptacja takiego stanu rzeczy, jaki jest, umiejętność cieszenia się tą chwilą właśnie, bo tak naprawdę istnieje tylko ta chwila. Poprzednia minęła, kolejna ma dopiero nadejść. Jest kluczem do sukcesu, jest rodzajem przyzwolenia na to, by przyszło to, czego czujemy się warci. Byk uczy nas, że szczęście wydarza się właśnie teraz, że bez poczucia szczęścia w tym momencie prawie niemożliwe jest wykreowanie szczęśliwej przyszłości. Odpuszczając sobie, nie robiąc niczego na siłę, zwłaszcza jeżeli czujemy się niejako wyczerpani po ostatniej pełni, w Skorpionie przychodzi byk, oferując nam komfort i przyjemność. Pozwólmy sobie rozgościć się w tej przyjemności.
Celebrowanie życia, inspiracja przyjdzie sama. Może właśnie wtedy, kiedy pozwolimy sobie cieszyć się swoim życiem. Już teraz, a nie czekać na spełnienie, które dopiero ma nadejść. Ascendent tego kosmogramu w byku mówi: skup się na sobie, podaruj sobie komfort, traktuj siebie dobrze i zobacz, co się wtedy stanie. Jak to się przełoży na Twoje zasoby. Jak kiedy ofiarujesz coś najpierw sobie, będziesz mógł pomóc innym. Jak kiedy podarujesz coś swojej fizyczności, może się to przełożyć na Twoje duchowe zasoby. Jak stan Twojego ciała wpływa na Twojego ducha. Jak dbanie o ciało może wzmocnić naszego ducha. Wbrew pozorom taka postawa podarowania sobie tego, co przyjemne, przyziemne, co piękne, namacalne, co komfortowe, daje możliwość zdystansowania się, co może pozytywnie wpłynąć na nasze plany, wizje, marzenia, cele. Jeżeli my będziemy traktować siebie dobrze, tak też będziemy traktowani przez innych. Tak, można tworzyć, kreować z pozycji komfortu. Tak, można tworzyć, kreować z pozycji spokoju. Tak, można tworzyć, kreować z pozycji relaksu. Tak, mamy prawo się zatrzymać. I to wcale nie oznacza, że to bycze spowolnienie nie przyniesie nam upragnionych rezultatów. Wręcz przeciwnie. Siłą rzeczy podążanie za tym, dokąd prowadzi nas nasze ciało, czyli wydawałoby się działanie z niskiego poziomu, bo z poziomu instynktu, może zaprowadzić nas do filozoficznej refleksji nad naszą rzeczywistością. Może poszerzyć nasz światopogląd, może otworzyć nas na duchowość, na to, co jest w nas. O czym mówi Dwadasamsa Strzelca. Koniunkcja Jowisz-Uran nadal obowiązuje, nadal na nas wpływa, mimo że nie jest już ścisła, te planety nadal znajdują się blisko siebie, oferując nam duchowe wsparcie, podążanie za tym, co jest w zgodzie z nami, oferując pewnego rodzaju synchroniczność, otwartość na znaki oraz głębsze połączenie z samym sobą. Sekstyl Marsa do Baranie, do retrogradującego Plutona w Wodniku mówi o tym, że działając zgodnie z tym, czego pragniemy dla samych siebie, że takie działania przyniosą nam wymierną korzyść w naszej karierze, w pracy, w naszej pasji, w tym, co chcemy rozwijać, w tym, czego chcemy się uczyć, w tym, do czego dążymy.
Pluton, retrogradując w Wodniku, pomoże nam zaktualizować nasze plany, wizje i działania. Możliwe, że w tym czasie pojawi się coś nowego, coś, nad czymś kiedyś się zastanawialiśmy, co nas elektryzowało, a czego nie wprowadziliśmy w życie. W związku z tym, że Merkury jest już w biegu prostym, w Baranie, bądźmy jednak uważni na to, co mówimy. Zastanówmy się kilka razy, zanim zechcemy coś powiedzieć, bo Merkury w Baranie komunikuje szybko i jego komunikacja bywa agresywna. Reasumując, bądźmy pewni, że to, czego pragniemy, już do nas zmierza. Tak jest, to już jest Twoje. Więc po prostu zrelaksuj się, rozsmakuj się w tym, co jest tu i teraz, bazując na wdzięczności. Byk się nie spieszy i kocha to, co już ma. Pozwala sobie na doświadczenie rzeczywistości. Dbajmy o nasz własny ogród. Twórzmy nasze życie z poziomu tego, co daje nam radość. Pracujmy, kreujmy. Twórzmy nasz biznes, naszą pasję, zgodnie z tym, co dyktuje nam nasze ciało. Otwórzmy się na celebrowanie naszego życia takim, jakie ono jest. Gromadźmy to, co cenimy, bazując na naszych talentach. Życzę nam na ten czas umiejętności zatrzymania się, rozkoszowania się życiem i tym, co oferuje nam obecna chwila. Życzę nam umiejętności sprawiania sobie przyjemności samemu i cieszenia się małymi rzeczami. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje. Zapraszam do konsultacji indywidualnych. Jeżeli macie ochotę na spotkanie ze sobą, co umożliwia konsultacja astrologiczna, piszcie na kalaktyka2a@gmail.com oraz na Instagramie. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam i do usłyszenia.